Hello wonderful people. Uprzejmie zawiadamiam, iż zaczęły się u mnie wakacje. Objawia się to tym, że 90% moich uczniów mnie olało, przez co mam masakrycznie dużo czasu, no i postanowiłam wrócić do Was. Wiem, olewam Was również, ale niestety wszyscy mamy 24 godziny w dniu i ja też. I wcześniej po prostu nie miałam za bardzo jak wrócić na kanał, ale jestem z powrotem. W każdym razie chciałabym Was zaprosić na serię live'ów, które się odbędą już od jutra. Chciałabym, żeby te live'y toczyły się jednym konkretnym ciągiem. Nie będą takie jakieś pojedyncze epizody, tylko ciąg przyczynowo-skutkowy, czyli jeżeli zaczniemy jutro, to po kolei będziemy rozwijać temat. Temat będzie dotyczył czasów, czyli coś, co ja najbardziej właśnie uwielbiam, jeśli chodzi o nauczanie. Więc serdecznie zapraszam Was na live'a jutro o godzinie 17. Myślę, że będziecie już wtedy i po pracy, i po szkole, szczególnie że dzieciaki już mają końcówkę szkoły, więc na 100% będą miały chwilę usiąść. Będzie to dla wszystkich, zarówno dla ósmoklasistów, którzy teraz mieli egzaminy i będą się szykowali na wyższe etapy edukacji, jak i dla dorosłych, którzy gdzieś tam pominęli ten etap i chcieliby się douczyć, albo też dla tych, którzy już umieją, tylko chcieliby trochę utrwalić. Także zapraszam jutro o 17 i od jutra codziennie o 17 na moje live'y do wyczerpania tematu. Liczę na Waszą obecność i na Waszą aktywność, ponieważ będą te live'y tworzone w ten sposób, żeby wszyscy ćwiczyli. Nie będę tylko ja gadać, tylko będę czekać na Wasze wypociny, między innymi też w czacie obok, tak? I live'y będą oczywiście zapisywane na kanale, ale zapraszam serdecznie jutro o 17. Take care.